Myślisz, że jesteś sam z problemami, z lękami, niemocą, chęcią zmian? Jest nas tysiące. Trzy proste kroki dzielą Cię od życiowego zwrotu. Posłuchaj ludzi, którzy zmianami zajmują się zawodowo. Ja nazywam się Marta Krzyśka, a to jest program Sfera Mentalna. W dzisiejszym odcinku Sfery Mentalnej będziemy mówić o tym, dlaczego mamy problemy z zasypianiem i jak sobie z nimi poradzić. W studiu po raz kolejny już goszczę Katarzynę Koźlińską, która na co dzień towarzyszy swoim klientom w tym procesie wychodzenia z tych trudności, można powiedzieć, z zasypiania. I można też powiedzieć, Kasiu, że jesteś już ekspertem w tych tematach niełatwych, które są chyba taką chorobą dzisiejszych czasów. Jak sobie z tym radzić, o tym później, a na początek, z czego te trudności wynikają?
Mhm. Cześć Marta, miło mi również być tutaj po raz kolejny. Wiesz co, ciekawie bardzo zaczęłaś, bo ta choroba, jak to nazwałaś właśnie, choroba naszych czasów, to jest nic innego jak taki sygnał naszego wnętrza o tym, że coś się dzieje nie w zgodzie z nami i że już to urosło przeszło taki poziom pewien kulminacyjny, gdzie już zaczyna nam to doskwierać i już zamiast coś nam dodawać energii, to zaczyna nam ujmować tej energii i zaczyna działać, no niestety, ale destrukcyjnie. Ja lubię się posługiwać żywiołami i ostatnio na takich właśnie spotkaniach w cztery oczy wyszło, gdy pytam zawsze o co, jak czujesz na dany moment ty żywioł, i tutaj akurat chodziło o żywioł ognia, no to właśnie się okazywało, że ten żywioł ognia jest przez wielu rozumiany jako w pierwszej kolejności, jako ten niszczący. I oni tak czują, że mówią, że powinni mieć mniej tego żywiołu ognia, bo tak bardzo chcą, taki mają w sobie, wiesz, ten motyw takiego, ach, tak, do przodu, do przodu tyle działania i później to jest taki puf, wiesz, ogień wybucha i szybko gaśnie. I dlatego zaczęłam o tym mówić, bo właśnie to zasypianie to jest ten moment, czy też ten brak snu i te trudności z zasypianiem, to jest ten moment, kiedy ten ogień, który jest naszym takim tą iskrą i który mógłby być płomieniem, który po prostu się pali i który po prostu jest i który ogrzewa i który nam daje cały czas energię do tego, żeby działać i być w zgodzie ze sobą i w ogóle, no ale to właśnie wynik równowagi, to on zaczyna nas spalać destrukcyjnie, czyli to są często pasje. To jest coś często, co robimy z serducha, co robimy z takiego wow i w ogóle, bo to jest takie nasze i my tak bardzo to lubimy i tak dalej, ale przychodzi taki moment, kiedy zaczyna, jest taka subtelna jakaś granica, kiedy zaczyna to być już nie tak bardzo dla nas, jak bardziej dla innych, o ile, no a potem pytanie, czy my to sobie uświadamiamy. I teraz, wiesz, z tym eksperstwem to jest tak, że tak kiedyś usłyszałam na warsztacie takie stwierdzenie, że ekspert to ten, który już nic, już się dalej nie rozwija, bo już jest ekspertem, no nie? Więc ja tam zawsze tak mówię, dobra, to ja po prostu cały czas jestem otwarta na to, żeby dalej rozwijać te tematy. No, niemniej faktycznie pojawiają się u mnie te osoby, które z tym się stykają, z trudnością w zasypianiu i to jest nic innego jak ich duża doza życiowej energii jest przekierowana w sprawy zawodowe, bo to najczęściej akurat te osoby, z którymi się widuję, to są osadzone, powód tego niezasypiania to są sprawy zawodowe. To są na przykład doradcy podatkowi, którzy pracują od rana do wieczora, bo mają różnego typu sprawy, różnych klientów, one się też ciągną w czasie i następuje pewna frustracja, że pewne rzeczy nie są załatwiane, że później, że trzeba na przykład jakieś pisma pisać, nie ma się na to energii i generalnie człowiek staje się takim narzędziem do realizowania zadań. Trzeba rano wstać, zjeść, zrobić umowy, zjeść i spać. I tak nieustannie jest ten tryb działania. I teraz dlaczego to się dzieje? Bo tak jak zaczęłam, to jest wołanie naszej duszy o to, że coś przekroczyło pewną granicę i ten ogień, który nas napędzał, ogrzewał, zaczął stawać się dla nas destrukcyjny. I to, co ja rozpoznaję w tych przypadkach, to jest po prostu utożsamienie swojej wartości z tym, jak widzą nas inni na zewnątrz, że zauważyłam pewien wzorzec wśród ludzi, że to jest właśnie bardzo szlachetne, kiedy pewne zawody są może takie, nazwijmy to, niosące służbę, bardzo pomagające innym i ludzie wchodzą w to z takiej czystej pasji i serducha, natomiast zapominają w pewnym momencie o sobie. I w momencie, kiedy się zaczyna choroba, czy to tego, tak jak to nazwałaś, bądź inne typu w ogóle właśnie w ciele jakieś, czyli no symptomy cielesne, to już jest sygnał, że gdzieś jest nierównowaga i już pewne działania nie są dla nas, że nasza część energii jest przekierowana na świat zewnętrzny zamiast na nas. Czyli coś wyżej postawiliśmy, coś, co jest na zewnątrz, niż my sami. I często to są właśnie zawody, to jest to, że inni i najpierw innym, że na przykład to są ludzie, powiedzmy, spotkałam osobę, która, no powiedzmy, mówi, że pewnych porad udziela za darmo i ma takie spotkania cotygodniowe, czy tam co ileś czas, no nie, bo to jest taka po prostu taka profesja. No i owszem, to jest szlachetne i tak dalej. Pytanie, czy ona wewnętrznie I znowu to, co kiedyś już o tym opowiadaliśmy, czy ona to robi dla siebie, czy ona to robi dla pewnego wizerunku, że jak będzie to robiła, to to jest takie fajne i ona będzie wtedy lubiana. I to już są wglądy wewnętrzne i tak naprawdę samoświadomość tej osoby, która rozpoczyna w ten sposób, że ciało jej daje symptom, wewnętrzną podróż, podążanie własną ścieżką, bo właśnie czy ona to robi dla siebie, czy to jest taka iluzja, bo tak naprawdę robi to, bo myśli, że będzie lubiana, bo jest wtedy akceptowana, bo ma wtedy aprobatę, bo jest zauważana. I wtedy się okazuje, że w tych różnych naszych działaniach na pewnym poziomie, bo to nie jest tak, że to zawsze tak jest, tylko to właśnie zależy, co się z nami dzieje. Jeżeli już jest brak zasypiania i przynajmniej z tymi przypadkami, co ja się spotkałam, to wtedy to już wynika z tego, że po prostu ci ludzie wzięli bardzo dużą odpowiedzialność za życie innych, za sprawy, w ogóle za sprawy. No i na dłuższą metę zaczyna ich to już właśnie, zaczyna im to ciążyć i w pewnym sensie ścieżka ich pokazuje, że to nie tędy droga, że każdy ma swoje życie, swój pakiet energetyczny i my nie możemy, bo nie jest to rozwojowe ani dla nas, ani dla drugiej strony, żeby być bardziej dla kogoś. Czyli być bardzo w odpowiedzialności za innych, bo my wtedy po prostu my tracimy i te osoby tracą, oczywiście mówię tutaj w kontekście energii, natomiast ta energia potem się przejawia właśnie w symptomach fizycznych, chociażby właśnie w takim trybie braku zasypiania. Czyli gdybym to miała teraz jakoś tak, wiesz, bardziej to podsumowywać, czy też wyklarowywać, no to to są przypadki, kiedy te osoby mają okazję, kiedy coś takiego się wydarza, mają okazję spojrzeć w głąb siebie i mają piękne, piękne doświadczenie na to, żeby zobaczyć, żeby po prostu, no, żeby odzyskać część swojej energii, która została gdzieś po prostu została uplasowana wyżej niż oni sami. Tak jak ostatnio mówiłam o chmurach, że my tam mamy, wiesz, swoją energię w tych rozmyślaniach, w tych sprawach, to zabrać, tu ważna jest szczerość tej osoby przed samą sobą, żeby przyznała przed sobą, że tak, że na przykład faktycznie dostrzega, że ona tak naprawdę to robi w tym momencie nie tak bardzo dla siebie, nie? Że to, i to nie chodzi o to, żeby coś zmieniać, to nie chodzi o to, żeby nagle, wiesz, rzucać profesję swoją, żeby jakoś coś diametralnie zmieniać, natomiast tu chodzi o samoświadomość, o tym, że już bardziej się szukało uwagi, aprobaty, jakiegoś takiego no właśnie, docenienia. A co to, dlaczego? No bo jak szukasz aprobaty, docenienia i tak dalej, znaczy, że tego nie masz. I tu wtedy życie pokazuje w ten sposób, że halo, jak ty nie masz, ty przecież jesteś piękną istotą, która jest najważniejsza. I pokazuje takimi sytuacjami, że jakaś sprawa została przez kogoś postawiona wyżej niż on sam. I jest to okazja do tego, żeby to zrobić, no, żeby wrócić tą energię, nie? Nie wiem, czy mówię zrozumiale, chciałabym, żeby to było bardzo, wiesz, praktyczne, ale no to jest, to oczywiście można zrobić samemu, można wchodzić w relaksacje różne i czy też słuchać ekspertów i tak dalej. Natomiast pytanie, ile mamy czasu na to i tak dalej. I bo wiesz, osoba z zewnątrz często widzi więcej, nie? Bo jest po prostu nie w danej sytuacji, jest jako obserwator, więc ma szerszy ogląd i wtedy można szybciej coś ta osoba, ten pacjent, załóżmy, ten klient może sobie coś szybciej uświadomić.
Właśnie jeżeli chodzi o zasypianie, to internet jest zasypany, można nawet powiedzieć, wręcz zasypany filmikami o tym, z poradami, jak zasnąć w minutę, jak zasnąć w 2 minuty, jak zasnąć w 5 minut. No i tam różne treningi są pokazane, oddechowe, takie odwracanie, mam wrażenie, uwagi od właśnie tych myśli, tak? Myśli są skierowane gdzie indziej. Na przykład właśnie tak jak tutaj wspominałyśmy przed wywiadem, myślimy, jest rada, żeby poczuć, jak nasza wątroba się rozluźnia, nie? Czyli gdzieś tam wydają się te porady abstrakcyjne, natomiast jeżeli skupimy się na tym, żeby poczuć swoją wątrobę, co jest niemalże, wydaje się niemożliwe, to ta uwaga jest skierowana gdzie indziej i faktycznie możemy wtedy przestać na moment myśleć o tych rzeczach, które nas trapią, o problemach, o tej odpowiedzialności. Pytanie, czy to wystarczy, czy my rozwiążemy problem, jeżeli uwagę skierujemy gdzieś indziej? Czy to jest dobra metoda, czy to jest metoda wystarczająca?
To jest właśnie bardzo dobre, Marta, pytanie i też super, że o tym akurat wspomniałaś, bo to jest a propos tych wszystkich ekspertów, tych filmików na YouTubie i tak dalej, które możemy samodzielnie wykorzystać jak najbardziej, bo dlatego nie zasypiamy, bo myślimy o czymś, kiedy to się rozwiąże i tak dalej, więc jest to jak najbardziej zasadne, że przekierowujemy wtedy uwagę, albo liczymy barany przysłowiowe, albo właśnie robimy taką relaksację, że tak zwane skanujemy ciało. I teraz kwestia, albo można po prostu oddechem zadziałać, znowu żywioł, tak, żywioł, który niesie w sobie naturalny oddech, czyli wasz własny rytm. Czyli możemy wrócić do swojego rytmu, do tego naturalnego, a nie do tego, który został zaszumiony tymi właśnie różnymi programami i zadaniami umysłu. I jak najbardziej to może zadziałać.
I to jest bardzo indywidualna kwestia, bo to może zadziałać. Natomiast też sama umiejętność przenoszenia uwagi też w moim odczuciu jest wynikiem jakiegoś procesu, że to nie zawsze się tak dzieje szybko, od razu. Łatwiej jest z jakimś nagraniem w tle. Ja właśnie też nagrywam takie rzeczy i można po prostu włączyć plik i masz 12 minut i po prostu zasypiasz przy tym. Często nawet to nie jest plik stricte na zasypianie, ale na zasadzie, że taki głos, gdzieś tam muzyczka w tle, to sprzyja zasypianiu. Natomiast jeżeli to, powiedzmy, zadziała, super, i będzie długofalowe, ekstra. Natomiast może się zdarzyć, że jednak to będzie prowadziło do jeszcze czegoś głębiej, że do odkrywania tak naprawdę właśnie bardziej siebie i tej do bycia jeszcze bardziej w zgodzie ze sobą i kreowania i tworzenia tego życia w zgodzie ze sobą dla siebie i co to znaczy tak naprawdę dla siebie, no bo może się okazać, że wiesz, że my po prostu w pewnym sensie my chcemy czuć to, co czujemy. Czyli to, jak nam się układa życie i wydarzenia i to, co my wskutek tego odczuwamy, to jest w pewnym sensie nasze życzenie. I my, wiesz, i my mamy szereg teraz różnych właśnie, a medytacja, a relaksacja, a to, a tamto, a tu coś. Jakby takich, wiesz, no, żeby temu przeciwdziałać, czyli żeby zmienić swój stan. A tymczasem bardzo cennym jest właśnie nic nie zmieniać, tylko się z tym spotkać. Spotkać się z tym, co czujemy, z tym, co nasze ciało właśnie czuje, a może właśnie nie czuje. I to też jest cenny wniosek, że na przykład nie czujemy tym ciałem, bo tak naprawdę tak bardzo żyjemy w głowie i tymi zadaniami jesteśmy tak pospinani, że my nie czujemy ciała. I to są piękne uświadomienia ważne na ścieżce, żeby żyć coraz bardziej właśnie w zgodzie ze sobą. No i to może być przykład na to, że wiesz, że no to, czyli ja w ogóle tak, jestem, żeby to tak wyklarować, jestem zdania, że działają dwie drogi i na każdą z nich przychodzi jakiś moment, bo sama jestem od wielu lat w rozwoju osobistym i energetycznym i zarejestrowałam, że może to być pewnego rodzaju, nazwijmy to pułapka, w momencie, kiedy masz ten zew taki na szukanie i przerabianie siebie i tego właśnie, no powiedzmy nawet już bywasz u psychologów, jest ktoś na terapii i tak dalej, bo to są różne, różne rzeczy z tym związane, to jest ten syndrom takiego, że a ja jeszcze nie mam tego, ja jeszcze, a bo ja nie miałem tego w dzieciństwie, a bo ja nie doświadczyłem tego, a bo ja to tutaj to. I to może być trochę niekończąca się historia. Jak szukasz, to zawsze znajdziesz. Gdzie doświadczyłam pozytywnych rezultatów, zarówno drogą, że po prostu wystarczyło się rozluźnić, Poczuć i właśnie też zadziałać z żywiołami, czyli wrócić do siebie i po prostu popłynęło, tak? Albo sami sobie uświadomiliśmy coś, o co chodzi, jakieś przyszło słowo, jakieś wspomnienie i to rozluźnienie samo zadziałało, czyli to było takie, powiedzmy, lżejsze, ale drugim sposobem, który jeżeli czujemy, to warto w niego iść, to jest właśnie bardziej takie rozumowe do tego podejście i bardziej trochę, nazwijmy to taka analiza tego, co ja czuję, żeby sobie uświadomić, że na przykład wybraliśmy zawód tego, już tam nie będzie doradca podatkowy, bo tak to tak do nas się kojarzyło z takim prestiżem, to jest, zbudowaliśmy taką tożsamość związaną z tym, albo lekarzem na przykład jesteśmy i to jest nasza tożsamość. I potem i to jest duża ważność w tym tytule, że jestem lekarzem, a nie we mnie. We mnie jest wartość, a nie w tym tytule. Ten tytuł jest tyle wart, bo ja jestem tyle warta. To jest ta odwrotność. I teraz chodzi o to, żeby sobie uświadomić, że może ja tak bardzo, tak ktoś tak bardzo nie chciał czuć, że jest gorszy, a jednak podświadomie tego się boi, tego odczucia, które w sobie ma. Tylko znowu tutaj mówię o szczerości wobec siebie, żeby przyznać przed sobą, że się czuje, że się boi tak naprawdę, że się może boi wstydu, że się może boi bycia gorszym, że bycia jakimś tam innym, no w sensie, no, że odrzuconym chociażby, że się boi może samotności. I co ciekawe, paradoks polega na tym, że często właśnie tego doświadcza. Pomimo, że robi wszystko, żeby tego nie doświadczać, to właśnie później to zasypianie, ten brak tego snu pokazuje, wybija w nim takie emocje, które coś w nim wywołują. Jest w jakimś stanie uczuciowym. No i często ja akurat jak działam, no to ułatwiam trochę to nazwanie tego, bo nie każdy, wiesz, wielu ludzi po prostu czuje radość, smutek. A gdyby tak, no ale coś więcej, powiedz, jak się czujesz, nie? To w ogóle jak się czujesz, to mało jest określeń na to, jak się czują ludzie, bo są właśnie tak bardzo, wiesz, w analizie, w głowie, co tego, co tego, zamiast co ty tutaj przeżywasz teraz, na bieżąco. I to sprowadza się znowu do nas, do odczuwania siebie w ciele, co zatraciliśmy, no, nie zostaliśmy do tego wychowani, nie było jeszcze kompletnie inne wychowanie, kompletnie gdzie indziej płynęła uwaga, że coś innego było ważne, więc teraz my zbieramy pokłosie tego, że tak powiem. No i to jest piękna podróż po siebie, do siebie prawdziwego, no.
Często właśnie zastanawiam się nad tym, jak podczas prowadzenia rozmowy anglojęzycznej, tam pierwsze pytanie jest właśnie o to, how do you do? <laughs> I to jest pytanie, które mnie zawsze Wprowadza mnie w stan pewnej refleksji, że myślę, no kurczę, nie wiem, nie zastanawiałam się dzisiaj nad tym, jak ja się czuję od rana, nie mam takiego wglądu, jakoś się tam czuję, codziennie się jakoś czuję. Natomiast to chyba nie jest w naszej kulturze w ogóle, nie? My nie pytamy, w naszej, mówię, polskiej, no i pewnie też w innych krajach, może to jakoś jest tak właśnie kulturowo, że my gdzieś mało się nad tym zastanawiamy, nie? Nad tymi emocjami.
No pytanie jeszcze, jak oni faktycznie, czy to jest tylko takie, wiesz, takie o pytanie, które już idzie z automatu, czy oni faktycznie, no właśnie, no właśnie.
Chyba tak, bo odpowiedź zawsze jest ta sama, nie? Natomiast ktoś się nad tym zastanawiam się, tak przyszło mi do głowy teraz, czy to jest związane jakoś kulturowo, czy są takie rejony na świecie, gdzie ludzie bardziej się nad tym zastanawiają?
Mhm.
Pewnie tak. Jakoś to pewnie kulturowo jakieś to może ma swoje znaczenie, natomiast faktem jest, że mało się nad tym, będąc w tym trybie zadaniowym, skupiamy się na tym, jak inni się czują, jak ja powoduję, prawda, że to
Wiesz co, no mnie się to przypomina ta taka przypowieść, którą mogę tak skrócić, że był rybak, kojarzysz? Rybak, który jest na rajskiej wyspie i sobie po prostu leży na plaży i tam jakieś wędki ma zarzucone. No i przychodzi biznesmen i mówi, ty słuchaj rybak, ale ty mógłbyś tutaj kupić kolejną wędkę i byś w tym samym czasie łowił więcej tych ryb. On, aha, no mógłbym. Mm. No a wiesz, jakbyś już miał więcej tych ryb, jakbyś sprzedał więcej, bo możesz mieć jeszcze jedną wędkę, to wtedy miałbyś więcej pieniędzy, mógłbyś kupić jeszcze kuter i on by mógł wypłynąć, prawda, i jeszcze więcej, bo tam może inne łowiska i tak dalej. Potem mógłbyś dokupić drugi kuter i byłoby jeszcze więcej, a ten rybak, aha, dobra, no mógłbym. No a potem mógłbyś mieć ludzi do tego i oni by wypływali, aha, fajnie, no. I co wtedy? Po co? Ten rybak pyta. No i wtedy byś tak sobie leżał na tej plaży i tak sobie o, doświadczał jej, nie? A tak było, no chyba tego nie powiedziałam na początku, taki był start, że po prostu ten rybak leży na tej plaży i po prostu sobie leży, nie? Tam jakaś tylko wędka łowi te ryby. Czyli właśnie my jesteśmy w tym, co trzeba, co jest do zrobienia, co jest do osiągnięcia.
nie bez znaczenia mówi się o tym kołowrotek, tak? Czyli wracamy do punktu wyjścia, będzie po prostu po przebyciu dalekiej drogi znów wracamy w to samo miejsce, nie?
Tak. Tak, bo chodzi o uczucia.
Więc to jest...
Co ja tak naprawdę, wiesz, jak ja się z tym wszystkim czuję? Czy ja czuję spokój, bo ten brak zasypiania to jest tak naprawdę wynik niepokoju głębokiego. Nie mamy spokoju, a ten niepokój z czegoś wynika i to wtedy już jest wewnętrzna podróż do tego, żeby przyjrzeć się sobie i samemu sobie potowarzyszyć. Natomiast zaraz coś tu miałam jeszcze rzec, że Zaraz, patrz mi, nie.
Wybiłam się z rytmu, a może wróci to na...
Tylko, aha, wiem, bo też chciałam, wiesz, ja jestem praktyczna i zawsze pytałam siebie, co mi to robi na co dzień, bo chciałam mieć rezultaty, żeby to faktycznie coś zmieniało mi w codzienności, a nie tylko fajnie brzmiało. I też mi nie chodzi o to, że jak ja mówię, co ja przeżywam i co ja czuję, to żeby, wiesz, to było takie, ale co ja teraz, wiesz, co ja czuję, nie czuję i żeby to było takie wyegzaltowane, to ja nie mam na myśli, ja mam na myśli coś takiego, co się wydarza naturalnie w momencie, kiedy zaczynamy zauważać, gdzie jest nasza uwaga i zaczynamy zabierać tą naszą ważność z tego i to sobie nadal jest, ale tą ważność teraz my mamy. Ona wróciła do nas. I dlatego my możemy to zrobić, nie musimy tego zrobić. I tu jest ta nasza wolność, nie? I teraz im więcej takich rzeczy różnych zarejestrujemy, a stany dyskomfortu, i między innymi takim, jakim jest ten stan niezasypiania, to jest ewidentny stan dyskomfortu już wprowadzający ciało i w ogóle tam w różne stany, jest właśnie symptomem, jest sygnałem do tego, że coś się wydarza takiego, że gdzieś jest nasza energia, gdzie już się to przedawniło, już ona się domaga powrotu do nas, bo coś już tutaj nam nie służy ewidentnie. I jakby tu wróci, tu wróci, tu wróci, to przychodzi naturalnie ten stan uważności. I to jest tak, że ty jesteś pełna. To jest tak, jakbyśmy byli z puzli i pewne puzzle były puste, bo ta energia, która powinna być w tym puzzlu, ona jest w jakimś elemencie na świecie z zewnątrz. Bo takie ważne jest, no nie wiem, wykształcenie, bo taki ważny jest ten tytuł, bo takie ważne jest, że ja zrobię tą umowę, że ja będę miała tego klienta albo coś tam, coś tam. Ja nadal to mogę mieć, ale najpierw niech energia ważności wróci tu i jak jesteśmy tacy pełni i ten, to tak jak czasem porównywałam, wiesz, do woreczków na ten, mamy woreczki do lodu, co wlewasz i to one są, wiesz, na początku takie płaskie i one tak zaczynają się napełniać wodą i takie zaczynają się robić pękate. To właśnie to jest trochę tak, że do nas wraca ta nasza energia i jak my jesteśmy właśnie takie pełne, pełni, to następuje naturalnie ten taki stan flow, który różnie może być doświadczalny. No, ja to nazywam działanie nie działając i to jest takie, że okej, to jest temat do zrobienia, ta umowa jest do napisania, ale ty to robisz tu, mając wewnętrzny spokój, a nie drżąc przed tym, że teraz nie wiadomo, jak to pójdzie, że nie wiadomo, co się wydarzy. Najpierw jesteś ty, później jest ta dana rzecz i wiesz, to nie mam na myśli, że ktoś nie ma, no nie wiem, że przestaje być odpowiedzialny za to, co robi, w sensie takim, że się nie stara, w sensie, że mu nie zależy na tym, żeby to było dobrej jakości, żeby to nie służyło innym. Nie mam tego na myśli. To chodzi o wewnętrzne postrzeganie siebie, że takie symptomy jak brak zasypiania i problemy ze snem wynikają z tego, że tutaj jest jakiś, już ciało daje sygnał, że mamy niekorzystny obraz na swój temat i czas zmienić ten obraz na to, że to my jesteśmy w pełni wartości, a nie, że tą wartość mamy dopiero gdy jest to, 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 zrealizowane to, to, to i tamto, bo tak to gdzieś zostało uplasowane. I wtedy I wtedy mając tą energię tu, bo sobie uświadomiliśmy różne rzeczy, bo w relaksacji wpuściliśmy tą energię w siebie, po prostu najważniejsze to, że jest wewnętrzny spokój i ty wtedy zupełnie inaczej właśnie reagujesz. Wtedy jak ktoś ci zapyta, how do you do, to to jest takie, że ty jesteś w sobie. To trudno opowiedzieć słowami, bo tego się doświadcza, prawda? Ale jeżeli już pierwszym punktem jest to chociażby, żeby poczuć, że nie jesteś w sobie, że chociażby nie czujesz tego ciała, to już jest też istotne, żeby poczuć, że kurde, no nie czuję. Bo potem jaka frajda jest z tego, jak wejdziesz w relaksację i nagle czujesz, że tak, tu ci bulgocze, tu ci się coś przelewa, tu coś mrowi, że ciało żyje, że jest istotą żywą. Więc
Więc to jest takie może taki drugi sens, tak, tej relaksacji. Raz ułatwia zasypianie, tak, odwracamy uwagę po prostu i tyle.
tak, tak, tak,
No to można odwrócić uwagę właśnie na te działania, wykonując te działania, te skupienie. Natomiast właśnie wtedy zyskujemy tą samoświadomość taką cielesną, nie? Więc tu to może być ciekawe przeżycie.
tak, tak.
No i w zasadzie zachęcamy do przejścia właśnie takiej, tak nawet treningowo, nawet jeżeli nie macie problemów z zasypianiem, to żeby po prostu poczuć to, o czym jest tutaj mowa. Może przy następnej rozmowie skusimy się na nagranie takiej relaksacji. Kto wie, dziś już musimy kończyć, natomiast myślę, że będzie ciąg dalszy.
Wiesz, że ja też o tym, Marta, myślałam, że można by się tutaj pokusić o jakieś tego typu nagranie, więc zobaczymy. Ja na ten moment zapraszam na stronę www.naspokojnie.katarzynakozlinska.pl. No tam wydarzają się webinary, zawsze z relaksacją, bo ta relaksacja, no właśnie tak jak powiedziałaś, jest dobrym sposobem na to, żeby poczuć siebie i naturalnie odwracać tą uwagę na to, co jest ważne na dany moment, więc kto wie.
Jasne.
Dziękuję. Mhm.
Dzięki wielkie za dziś. Dziękuję również Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnej sferze mentalnej. Dzięki, Kasia.
Dziękuję, Marta.